Edek, uwierz mi, to będzie najlepsze święto, jakie zapamiętasz. Naprawdę. No, będzie świetna impreza.
No w sumie na to liczę.
Na co tak patrzysz? E... Nieistotne.
Nieistotne.
Hej, chłopaki. Fajne stroje.
Widzę, że na serio powiedziałaś i przebierzesz się za Wednesday. No fajnie.
Dzięki.
Cześć, chłopaki!
Zapraszam. Oto paczka znajomych.
Uuu, kolejny gość?
Panowie, poznajcie Edka i Skullera.
Siema, chłopaki.
Skoro już jesteśmy wszyscy, to możemy coś porobić przez cały wieczór.
Możemy na przykład pójść po cukierki.
Jak sądzisz?
Spoko.
Czemu Edek ma w sobie tylko dynię?
To jest akurat jego pierwsze Halloween, więc nie wiem jak, więc wziął ze sobą dynię.
Okej, spoko.
Wziąłem sobie akurat z jakiegoś pola.
Ale tak przy ognisku co możemy?
Nie, może pieczesz pianki?
Mam pomysł. Możemy opowiedzieć straszne historie.
Mam pewną historię.
Chcecie serio się tak nabawić?
Spokojnie, Małgosiu. Opowiada świetne historie.
Czas, żeby szykować pampersy najwyżej na przebranie. Była spokojna noc w lesie. Wędrownik zatrzymał się na chwilę, aż ujrzał pewną chatę. Chciał właśnie sprawdzić. Wlazł do środka i co jego przeraziło, to us- gdy usłyszał akurat pewien niepokojący dźwięk. No właśnie o taki. Czekaj, co się stało?
A to z tego strasznego domu naprzeciwko.
Lecimy tam?
To możemy sobie zobaczyć.
Okej, to lecimy.
Więc to jest to straszne miejsce, prawda?
Sama nie wiem, co tam się dzieje. Bałam się to sprawdzić.
Hmm, może być ciekawe. Sprawdzę to.
Ty chcesz się narazić? Nie rób tego, proszę.
Spokojnie, nieraz miałem z takimi do czynienia. Wrócę na spokojnie.
Ja idę z tobą. Braci się nie zostawia.
Okej, to idziemy. Wow, co tam się w ogóle działo? Ale syf. Faktycznie chyba już nikt od dawna nie sprzątał. Trzeba będzie posprawdzać, co jest w tym dziwnego.
Faktycznie burdel jak nic. Hmm. No cóż, co tu może być w tym dziwnego?
O kurde bele, co tu się wydarzyło? O cholipka! Edek! Już, już do ciebie lecę. Co jak ci się stało, wrócę do ciebie.
Myślisz, że chłopakom coś się stało?
Jestem w piwnicy? Tylko czemu od razu mnie nie utłukł? Czy to była być jakaś głupia gra? Nie wiem, co mam myśleć. Co ja się wpakowałem? Nawet nie mając pojęcia, z czym ma się do czynienia. Dobra, lecę, nie ma co siedzieć w, w jednym miejscu. Zamknięte, oczywiście. Czyżby to musiał być koniec? Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz. No chodź tutaj, pydlaku.
A jak ja tam stepałem, to przecież y, się nie zawaliło. To koniec. Twój zwierzaczek już zdechł.
Imponujące.
To lepiej już wytłumacz, dlaczego to wszystko? Po co?
Może zastanów się, czy im się to należało wszystkim, którzy umarli w moim domu. Ty w sumie możesz być idealnym łowcą.
Że, że niby ja? Co ty w ogóle gadasz?
Wiem, że pewnego dnia wszyscy cię zostawią, zostaniesz sam. Będziesz musiał sam się zmagać się z różnymi stworami, wszelkimi problemami. Nikt ci nie pomoże. Możesz do mnie dołączyć.
O nie, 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 w życiu.
Nie zostawiasz mi wyboru. Wszyscy już niedługo o ciebie zapomną. Pogódź się z tym, wszyscy zostawią cię na śmierć.
Myślisz, że mnie nastraszysz? Ja walczę do końca. Więc jak jesteś taki mocny, to chodź tu i bij się jak mężczyzna.
To będzie bardzo ciekawy wieczór.
A ja! Heh, easy. O nie. Ty? Ty nie wsta...
Sądzisz, że możesz mnie tak o pokonać? Czeka na ciebie złe zakończenie.
<coughs> O kurczę.
Na nikogo nie możesz polegać.
Ewa?
Skop mu.
Sądziłeś, że będę taki jak ty? Zadarłeś z nieodpowiednią osobą.
Idziemy stąd.
Co się w ogóle stało?
Och, szkoda gadać.
Całe szczęście, że wam nic się nie stało.
Wszystko w porządku, bracie?
Tak, w porządku.
Bliscy muszą sobie pomagać. Co się stało?
Myślisz, że staniesz się samotny?
Nikt nie zasługuje na samotność. Nawet ty.
Wiem, że próbował cię zmanipulować, ale nie martw się. Jesteśmy z tobą.
Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Myszko się taki special spodobał. Jeśli byście chcieli dać znać, jak oceniacie tę animację, to byłbym naprawdę wdzięczny. A w tym czasie życzę wesołego Halloween. No i cześć.